Warszawa, grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Śnieg padał cicho na ulicę Mokotowa, pokrywając miasto białym całunem, który zdawał się tłumić każdy dźwięk. Marek Kowalski siedział w swoim mieszkaniu przy ulicy Puławskiej, patrząc przez okno na światła świąteczne w oknach sąsiadów. Za kilka dni Wigilia, a on czuł się bardziej samotny niż kiedykolwiek w swoim trzydziestotrzyletnim życiu. Marek, zostanę u mamy na święta, powiedziała Karolina, nawet nie podnosząc wzroku z nad telefonu. Siedziała na kanapie w salonie, oddalona od niego o zaledwie dwa metry, ale przepaść między nimi wydawała się nie do pokonania. To było typowe. Cztery lata. Cztery długie lata, odkąd ich związek stał się tylko formalnością. Marek pamiętał dokładnie, kiedy wszystko się zmieniło. To było tuż po ślubie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Początkowo myślał, że to stres związany z pandemią, zamknięciem biura architektonicznego, w którym pracowała Karolina, ich przeprowadzką do większego mieszkania. Czekał, rozmawiał, próbował. Kochanie, może powinniśmy porozmawiać? Pytał miesiąc po miesiącu. O czym? Wszystko jest w porządku, odpowiadała, odwracając się do ściany. Ale nic nie było w porządku. Intymność zniknęła z ich życia jak śnieg na wiosnę. Dotyk, bliskość, czułość, wszystko, co kiedyś łączyło ich jako małżeństwo, wyparowało. Marek czuł się jak lokator we własnym domu, nie mąż. Pracował jako informatyk w międzynarodowej korporacji na Służewcu. Jego koledzy często żartowali o życiu rodzinnym, opowiadali o swoich żonach, dzieciach, planach na weekendy. Marek milczał. Co miał powiedzieć? Że wraca do pustego mieszkania, gdzie jego żona traktuje go jak niewidzialnego? Próbował wszystkiego. Kupował kwiaty, planował romantyczne kolacje w Starym Mieście, rezerwował wyjazdy do Zakopanego. Karolina zawsze miała wymówkę. Jestem zmęczona, a mam ważny projekt, może innym razem. Inny raz nigdy nie nadchodził. W grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Marek w końcu poszedł do psychologa. Pani Agnieszka przyjmowała w małym gabinecie na Żoliborzu. Jej pytania były bezpośrednie. Jak długo to trwa? Cztery lata. Rozmawialiście o tym? Próbowałem. Setki razy. Ona mówi, że wszystko jest w porządku, ale nic się nie zmienia. Marek, czy ty jesteś szczęśliwy w tym związku? Cisza. Długa, bolesna cisza. Marek spojrzał na swoje dłonie. Przez cztery lata zadawał sobie to pytanie każdego dnia. Odpowiedź była oczywista, ale wymówienie jej na głos bolało jak nigdy dotąd. Nie, nie jestem szczęśliwy. Psycholog skinęła głową ze zrozumieniem. Co cię powstrzymuje przed podjęciem decyzji? Strach, wstyd. Myślałem, że to minie, że jeśli będę wystarczająco cierpliwy, wystarczająco dobry, ona w końcu wróci do mnie.
Marek, cztery lata to bardzo długi czas. Ludzie się zmieniają, ale tylko wtedy, gdy tego chcą. Czy Karolina chce się zmienić? Marek wiedział odpowiedź. Karolina była zadowolona z obecnej sytuacji. Miała stabilność finansową. Jego pensja była wysoka. Opłacał mieszkanie, rachunki, wakacje. Miała wolność. Robiła, co chciała, bez żadnych zobowiązań wobec niego. Miała tytuł żony, który dawał jej społeczne bezpieczeństwo. Nie musiała niczego zmieniać. To Marek cierpiał. Tego wieczoru, gdy wrócił do domu, zastał Karolinę w łazience. Ubierała się na wyjście. Idziesz gdzieś? Zapytał. Spotkanie z koleżankami z pracy. Wracam późno. Nie było pytania, nie było wyjaśnienia, nie było pożegnania. Tylko informacja. Marek usiadł w ciemnym salonie i po raz pierwszy w życiu poczuł coś więcej niż smutek. Poczuł złość. Czystą, uzasadnioną złość na sytuację, w której się znalazł. Na lata zmarnowane w związku, który istniał tylko na papierze. Następnego dnia umówił się z adwokatem. Kancelaria mieściła się w centrum Warszawy, w nowoczesnym budynku przy Nowym Świecie. Pani mecenas Nowak była profesjonalna i konkretna. Ile trwa to małżeństwo? Cztery lata. Dzieci? Nie. Wspólny majątek? Mieszkanie, ale wziąłem je na kredyt jeszcze przed ślubem. To upraszcza sprawę. Czy jest szansa na porozumienie? Marek zastanowił się przez chwilę. Nie wiem, nigdy nie rozmawialiśmy o rozwodzie, ale przez ostatnie cztery lata prawie o niczym nie rozmawialiśmy. Rozumiem, przygotuję dokumenty. W Polsce rozwód może potrwać od kilku miesięcy do roku, w zależności od tego, czy żona się zgodzi, czy będzie spór. Tydzień później Marek trzymał w rękach brązową kopertę. Papiery rozwodowe. Czuł ciężar tego dokumentu, ale także dziwne uczucie ulgi. Po raz pierwszy od czterech lat miał wrażenie, że odzyskuje kontrolę nad swoim życiem. Był piątkowy wieczór, dwudziestego grudnia. Karolina siedziała w kuchni, przeglądając Instagram na telefonie. Marek wszedł, serce biło mu jak szalone. Karolina, musimy porozmawiać. Mmm, mruknęła, nie odrywając wzroku od ekranu. Położył kopertę na stole przed nią. Dopiero wtedy podniosła wzrok. Co to jest? Papiery rozwodowe. Świat jakby się zatrzymał. Karolina patrzyła na kopertę, potem na niego, potem znowu na kopertę. Jej twarz, zwykle tak obojętna, zmieniła się. Szok, niedowierzanie. To jakiś żart? Wyszeptała. Nie, to koniec, Karolina. Nie mogę już tak żyć. Po raz pierwszy od czterech lat zobaczył w jej oczach coś więcej niż zobojętnienie. Zobaczył strach. Karolina wstała z krzesła tak gwałtownie, że o mało go nie przewróciła. Koperta spadła na podłogę.
Marek, co ty wyprawiasz? Możemy o tym porozmawiać. Przez cztery lata próbowałem rozmawiać, teraz jest za późno. Łzy pojawiły się w jej oczach. Marek nigdy nie widział jej płaczącej. Przez cztery lata nie było między nimi wystarczająco dużo emocji, żeby płakać. Teraz nagle płakała. Proszę, nie rób tego, wiem, że popełniłam błędy, ale możemy to naprawić. Jakie błędy, Karolina? Głos Marka był spokojny, ale stanowczy. Przez cztery lata traktowałaś mnie jak powietrze, jak współlokatora, który płaci rachunki. Nie było między nami nic, żadnej bliskości, żadnej intymności, żadnego szacunku. Byłam pod presją. Praca, stres. Wszyscy jesteśmy pod presją. Wszyscy mamy problemy. Ale ludzie, którzy się kochają, przechodzą przez to razem. Ty wybrałaś przejście przez to beze mnie. Karolina podeszła do niego, próbując dotknąć jego ręki. Marek cofnął się instynktownie. Ten gest, pierwszy dotyk od miesięcy, wydawał się obcy, sztuczny. Marek, błagam, daj mi szansę. Zmienię się. Miałaś cztery lata na zmianę. Tej nocy Karolina nie poszła spać. Marek słyszał ją płaczącą w sypialni. Część jego chciała tam pójść, pocieszyć ją, jak robił to przez lata, ale większa część wiedziała, że to byłby błąd. To byłby powrót do cyklu, który niszczył go przez ostatnie cztery lata. Rano, sobota, dwudziestego pierwszego grudnia. Marek obudził się na kanapie w salonie. Karolina stała w kuchni, ubrana w jedną z jego ulubionych sukienek, tę, którą nosiła podczas ich pierwszej randki w dwa tysiące dziewiętnastym roku w restauracji w centrum Warszawy. Zrobiła śniadanie. Na stole leżały naleśniki, świeży sok pomarańczowy, kawa parzona w sposób, który lubił. Dzień dobry, powiedziała miękko z uśmiechem, którego nie widział od lat. Marek stanął w progu kuchni, obserwując scenę jak surrealistyczny obraz. Co ty robisz? Pomyślałam, że możemy spędzić razem dzień. Może pójdziemy na spacer do Łazienek. Pamiętasz, jak chodziliśmy tam na początku? Pamiętał, pamiętał wszystko, ale to było sześć lat temu. Inny świat, inni ludzie. Karolina, to nie zadziała. Proszę, Marek, tylko jeden dzień. Daj mi szansę pokazać ci, że mogę być taką żoną, jakiej potrzebujesz. Przez następne dni Karolina zmieniła się nie do poznania. Gotowała jego ulubione potrawy. Żurek, bigos, pierogi ruskie. Pytała o jego dzień w pracy, uśmiechała się, śmiała. Próbowała być fizycznie blisko, dotykała jego ramienia, siadała obok niego na kanapie. Proponowała wspólne oglądanie filmów. Ale każdy gest wydawał się wyreżyserowany. Każde słowo brzmiało jak z przygotowanego wcześniej scenariusza. To nie była zmiana z serca. To była desperacja kobiety, która nagle zdała sobie sprawę, że traci coś, co do tej pory brała za pewnik. W Wigilię dwudziestego czwartego grudnia Karolina zaproponowała, żeby spędzili święta razem.
Możemy pojechać do mojej mamy w Krakowie. Razem, jak prawdziwa rodzina. Nie jesteśmy rodziną, Karolina. Nie byliśmy przez ostatnie cztery lata. Ale możemy być. Możemy zacząć od nowa. Marek spojrzał jej w oczy. Zobaczył w nich strach, panikę, desperację. Ale nie zobaczył miłości. Nieprawdziwej miłości. Zobaczył kobietę, która panikuje, bo traci wygodę, stabilność, komfort. Nie mogę, powiedział cicho. Przepraszam, ale nie mogę udawać, że ostatnie cztery lata się nie wydarzyły. Wyszedł z mieszkania i spędził Wigilię u swojej siostry Ani w Pruszkowie. Jej mąż Tomek przywitał go ciepło, a ich dwoje dzieci, siedmioletni Kuba i pięcioletnia Zuzia, rzucili mu się w ramiona. Wujek Marek! Krzyczeli radośnie. Wieczorem, gdy dzieci zasnęły, Anna usiadła obok brata. Jak się trzymasz? Szczerze? Nie wiem. Czuję się jak na huśtawce emocjonalnej. Marek, znasz moją opinię. Powinieneś był to zrobić lata temu. Karolina nigdy cię nie doceniała. Może próbowałem zbyt długo ratować coś, czego nie dało się uratować. To nie twoja wina, że ona nie chciała walczyć o wasz związek. Wina leży po jej stronie. Po powrocie do Warszawy dwudziestego szóstego grudnia Marek zastał mieszkanie odmienione. Karolina udekorowała wszystko świątecznie. Choinka stała w rogu salonu, światełka mrugały w oknach, w powietrzu unosił się zapach piernika. Na stole leżał prezent zapakowany w elegancki papier. To dla ciebie, powiedziała Karolina, wychodząc z sypialni. Miała na sobie nową bieliznę, makijaż, perfumy. Marek poczuł ucisk w żołądku. To było zbyt wiele, zbyt szybko, zbyt desperacko. Karolina, proszę, nie rób tego. Marek, kocham cię. Naprawdę cię kocham. Wiem, że byłam złą żoną, ale mogę się zmienić. Mogę być wszystkim, czego potrzebujesz. Podeszła do niego, próbując go objąć. Jej dotyk, który kiedyś przyprawiał go o dreszcze szczęścia, teraz czuł się jak ciężar. Przestań, powiedział delikatnie, ale stanowczo odsuwając ją. To nie jest prawdziwe. Ty nie kochasz mnie. Ty boisz się tego, co się stanie, jeśli mnie stracisz. To nieprawda, jest, jest prawdą. Przez cztery lata miałaś mnie. Byłem tu każdego dnia, próbując ratować nasz związek. A ty nic nie robiłaś. Teraz, kiedy składam papiery rozwodowe, nagle chcesz wszystko zmienić? To nie jest miłość, Karolina, to manipulacja. Łzy spłynęły po jej twarzy. Ale ja naprawdę chcę być z tobą. Nie. Ty chcesz zachować to, co ci dawałem. Stabilność, bezpieczeństwo, wygodę. Ale ja nie jestem już dostępny do tego. Zasługuję na kogoś, kto mnie chce, nie dlatego, że straciła alternatywę, ale dlatego, że naprawdę mnie kocha.
Styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty przyniósł mroźną zimę do Warszawy. Temperatura spadła poniżej minus dziesięciu stopni, a śnieg pokrył miasto grubą warstwą. Marek przeprowadził się tymczasowo do małego mieszkania, które wynajął na Pradze. Było skromne, zaledwie trzydzieści metrów kwadratowych, ale było jego. Po raz pierwszy od czterech lat czuł się jak w domu. Karolina nie odpuszczała. Dzwoniła kilka razy dziennie, wysyłała wiadomości, pojawiała się w jego biurze. Jej próby stawały się coraz bardziej desperackie. Marek, błagam, spotkaj się ze mną. Tylko jeden raz. Zgodził się. Spotkali się w małej kawiarni na Mokotowie, tej samej, w której mieli swoją pierwszą randkę siedem lat temu. Karolina wyglądała inaczej. Schudła, miała cienie pod oczami, wyglądała na zmęczoną i zrozpaczoną. Dziękuję, że przyszedłeś, powiedziała, siedząc naprzeciwko niego. Co chciałaś powiedzieć? Że przepraszam za wszystko, za te cztery lata. Wiem, że byłam okropną żoną. Wiem, że sprawiłam ci ból, ale proszę, daj mi jeszcze jedną szansę. Marek westchnął, patrząc na nią z mieszaniną współczucia i smutku. Karolina, to nie jest tak proste. Nie możesz po prostu przeprosić i oczekiwać, że wszystko wróci do normy. Pójdę na terapię, zrobimy terapię par, zrobię wszystko. Cztery lata temu prosiłem cię o terapię par. Powiedziałaś, że to strata czasu. Byłam głupia. Nie rozumiałam, jak bardzo cię ranię. A teraz rozumiesz? Naprawdę? Czy rozumiesz tylko dlatego, że stoję z jedną nogą za drzwiami? Cisza. Karolina spuściła wzrok na swoją kawę. Nie wiem, przyznała w końcu, a jej głos załamał się. Może masz rację. Może naprawdę nie rozumiem. Może po prostu boję się zostać sama. To był pierwszy moment prawdziwej szczerości od miesięcy. Marek poczuł dziwną ulgę. W końcu usłyszał prawdę. Karolina, zasługujesz na szczęście. Naprawdę. Ale nie możesz budować swojego szczęścia na moim nieszczęściu. Przez cztery lata byłem nieszczęśliwy. Tak bardzo nieszczęśliwy, że straciłem siebie. Teraz odbudowuję się na nowo. A czy jest miejsce dla mnie w tym nowym życiu? Marek pokręcił głową powoli. Nie, przepraszam, ale nie. Łzy spłynęły po jej twarzy. Nie były to łzy manipulacji czy desperacji. Były to łzy akceptacji. Łzy kobiety, która w końcu zrozumiała konsekwencje swoich wyborów. Rozumiem, wyszeptała. Żałuję. Naprawdę żałuję wszystkiego. Wiem i wybaczam ci, ale wybaczenie nie oznacza zapomnienia. Nie oznacza powrotu. Wstał, zostawiając pieniądze na kawę na stole.
Życzę ci wszystkiego dobrego, Karolina, naprawdę. Nie odwróciła się, gdy wychodził. Siedziała przy stoliku, patrząc w pustą filiżankę, zmagając się ze świadomością, że straciła coś, czego nie doceniła, dopóki to nie odeszło. W lutym rozwód wszedł w fazę formalną. Karolina w końcu podpisała dokumenty bez sprzeciwu. Byli w sądzie na Lesznie. Spotkali się po raz ostatni w korytarzu przed salą rozpraw. Gotowa? Zapytał Marek. Tak, odpowiedziała cicho. Marek, chcę, żebyś wiedział, że mówię to szczerze. Żałuję. I będę żałować do końca życia. Karolina, czasem najlepsza lekcja to ta, która boli najbardziej. Może dzięki temu będziesz lepszą osobą dla kogoś innego. A ty? Czy znajdziesz kogoś? Marek uśmiechnął się lekko. Nie wiem, ale jeśli znajdę, będę traktować tę osobę z szacunkiem i miłością od pierwszego dnia, bo teraz wiem, czego chcę i czego nie toleruję. Sędzia ogłosił rozwód w połowie marca. Marek wyszedł z sądu jako wolny człowiek. Śnieg stopniał. Warszawa budziła się do życia po zimie. Na ulicach pojawiły się pierwsze oznaki wiosny. Pąki na drzewach, cieplejsze powietrze, dłuższe dni. Wrócił do swojego życia z nową energią. Zapisał się na siłownię, zaczął uczęszczać na kursy programowania, poznawał nowych ludzi. Jego koledzy z pracy zauważyli zmianę. Marek, wyglądasz inaczej, powiedział jego kolega Piotr podczas lunchu w kantynie. Czuję się inaczej, jak człowiek, który w końcu odzyskał siebie. Rozwód już za tobą? Tak, oficjalnie od zeszłego tygodnia. I jak się czujesz? Marek zastanowił się przez moment. Ulżony, wolny, gotowy na nowy rozdział. W kwietniu poznał Magdalenę na konferencji technologicznej w Krakowie. Była programistką z Gdańska, inteligentną, zabawną, pełną życia. Rozmawiali przez godziny o kodzie, filmach, podróżach. Nie było między nimi presji, nie było desperacji, tylko naturalne połączenie dwóch ludzi, którzy się odnaleźli we właściwym momencie. Po konferencji Magdalena napisała do niego na LinkedInie. Podobała mi się nasza rozmowa o algorytmach i żuberówce. Może kiedyś powtórzymy? Marek uśmiechnął się, pisząc odpowiedź. Z przyjemnością, ale ostrzegam, jestem po rozwodzie i wciąż uczę się, jak budować zdrowe relacje. Doceniam szczerość. Ja też mam swoje historie. Może właśnie dlatego mamy szansę zrobić to dobrze od początku. Ich pierwszy prawdziwy date był w maju w Łazienkach Królewskich. Spacerowali wśród zieleni, obserwując pawie i słuchając koncertu Chopina przy pomniku kompozytora. Magdalena trzymała jego rękę naturalnie, bez wymuszania, bez desperacji. Marek, cenię to, że jesteś szczery o swojej przeszłości, powiedziała, siedząc na ławce przy stawie. Miałem nauczyciela w postaci bardzo bolesnego doświadczenia. Nauczyło mnie, czego chcę i czego nie akceptuję w związku.
I czego chcesz? Szacunku. Wzajemności. Kogoś, kto jest ze mną nie dlatego, że nie ma wyboru, ale dlatego, że naprawdę tego chce. Magdalena uśmiechnęła się. Myślę, że możemy spróbować zbudować to razem. Lipiec przyniósł upalne lato. Marek i Magdalena spędzali weekendy, podróżując po Polsce. Mazury, Bieszczady, Hel. Każda chwila była lekka, naturalna, pełna radości. Marek odkrywał, jak wygląda zdrowy związek, jak to jest być z kimś, kto go chce, szanuje i docenia. Pewnego sierpniowego wieczoru, siedząc na plaży w Sopocie i patrząc na zachód słońca nad Bałtykiem, Magdalena zapytała: myślisz czasem o niej? O eks-żonie? Czasem, przyznał szczerze, ale nie z żalem. Myślę o niej jak o rozdziale, który musiał się skończyć, żebym mógł zacząć nowy. Czy jest w tobie gorycz? Nie. Wybaczenie przyszło z czasem. Zrozumiałem, że trzymanie urazy to tylko ranienie siebie. Ona miała swoje powody, swoje walki, swoje demony. Nie było moją rolą ich leczyć. Moją rolą było zadbać o siebie. Magdalena pocałowała go delikatnie. Cieszę się, że znalazłeś siłę, żeby odejść, bo dzięki temu ja mogłam cię znaleźć. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty szósty. Rok od momentu, gdy Marek po raz pierwszy pomyślał o rozwodzie. Siedział w swoim nowym mieszkaniu, już nie tym wynajętym na Pradze, ale własnym, dwupokojowym na Żoliborzu. Magdalena spała obok w sypialni. Na stoliku leżało zdjęcie z ich ostatniego wyjazdu do Zakopanego. Marek wziął telefon i napisał ostatnią wiadomość do Karoliny. Nie mieli kontaktu od miesięcy, ale czuł, że powinien zamknąć ten rozdział formalnie. Karolina, mam nadzieję, że masz się dobrze. Chciałem ci powiedzieć, że znalazłem spokój i szczęście. Życzę ci tego samego. Zasługujesz na to. Czasem najlepszym darem jest pozwolenie komuś odejść. Dziękuję za lekcję, którą mi dałaś, nawet jeśli była bolesna. Życzę ci wszystkiego dobrego. Odpowiedź przyszła następnego dnia. Dziękuję, Marek. Ja też znalazłam terapeutę i pracuję nad sobą. Masz rację. Zasługiwałeś na lepsze traktowanie. Przepraszam, że zrozumiałam to za późno. Życzę ci szczęścia z całego serca. Marek zamknął rozmowę. Rozdział zamknięty. Lekcja nauczona, nowe życie rozpoczęte. Magdalena obudziła się i przyszła do salonu, obejmując go od tyłu. Wszystko w porządku? Tak, odpowiedział, odwracając się i całując ją. Wszystko jest w porządku. W końcu. I naprawdę było.